W poprzednim odcinku z serii wbijania dwudziestych piątych rang udało się nam wbić Franka na dwudziestą piątą rangę. W dzisiejszym odcinku postaramy się wbić Meg na dwudziestą piątą rangę. Także bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Okej, także aktualnie brakuje nam osiem pucharków do wbicia dwudziestej piątej rangi. Będziemy oczywiście grali na mapie solo, bijatyka pod skałą. No i ogólnie jeżeli chodzi o moje uzbrojenie tej postaci, to jest tak, że tylko mam gadżet. Więc to tak wygląda, nie mam ani wyposażenia, ani gwiezdnej mocy, ani drugiego wyposażenia, ale to nic, ponieważ sobie damy radę. Ja jeszcze bym prosił o zostawienie tutaj łapki w górę i zasubskrybowaniu kanału. Dzięki, mi to bardzo pomaga, a, wam, a was to nic nie kosztuje. Dobra, zaczynamy, lecimy. Brakuje nam osiem pucharków, także wystarczy zająć drugie miejsce. Najwyżej zagramy sobie dwie rundki w dzisiejszym odcinku. Wy możecie aktualnie w komentarzach napisać, jaką macie aktualnie rangę na Meg. Myślę, że sobie może wbijacie, ponieważ ze względu na to, że jest ona ulepszona w tej aktualizacji, łatwiej się wbija, na przykład na solo i tak dalej. Tak samo jak na przykład Franka też się łatwiej wbija, ale to zobaczymy. Dobra. Tutaj mamy trzecią skrzyneczkę. Dobra, pięć tysięcy H P, naprawdę to jest wiele. Bardzo dużo to zadaje. Meg bardzo dużo zadaje H P, więc ja, ta, ja na przykład takiego kita mam prawie na hita, ze względu na to, że jak mam więcej power cube'ów, no to wie, bije więcej. Ale dobra, na razie zbie-, sprawdzamy sobie krzaki. Dobra, na razie tu nikogo nie ma. Wystarczy nam zrobić drugie miejsce. Ja się za bardzo nie będę kampił, ponieważ no to by było nudne, jakbym tak ciągle siedział w krzakach, a ogólnie to ja nie lubię się kampić, więc no. Wolę, wolę tak bardziej, żeby była otwarta rozgrywka, niż żebym siedział w krzakach całą grę. Dobra. Na razie widzę, że nikogo tu nie ma, już mamy top cztery, więc jest naprawdę bardzo dobrze. Tam jest El Primo. Okej. Się niestety teamuje z kimś, więc może być problem, ale ja sobie muszę naładować ulta, który mi też troszeczkę pomoże. Muszę uważać, ponieważ ten El Primo ma ulta i może na mnie skoczyć. Tutaj ktoś był, no właśnie, wiedziałem. Tu był Chester. Niestety, on użył też ulta, więc jest dobrze. My mamy ulta i mamy gadżet z leczeniem, bo sobie właśnie teraz go aktualnie zmieniłem przed meczem. Bo tak to używałem tamtego gadżetu, który po prostu pozwalał na to, że ustawiałem sobie wieżyczkę, żeby tam mieć szybciej ulta, jak będę atakował, ale ta wieżyczka była bardziej mi do ochrony niż do naładowania szybszego, szybkiego ulta, więc no. Po prostu do ochrony, bo wiecie, że czasami te wieżyczki pomagają. Dobra. Nie wiem, tutaj gdzieś chyba jest Edgar, no właśnie, Edgar jest tam. Dziwne, że nie zaatakował Chestera, który właśnie do niego w sumie podszedł, ale oni się tam teamują, no niestety. Tak, teamujcie się najlepiej. Wy tylko teamować się potraficie.
Ja się nie chcę teamować. Ale wiem, że oni się zaraz chyba będą klepać. No właśnie. Dobra. Dobra, pięknie. Ta, o to chodziło właśnie. O to chodziło, tak jest! Mamy wygraną i to oznacza, że mamy dwudziestą piątą rangę na Meg. Tak jest. G G, G G, G G. czterdzieści błyskotek, dziesięć expa i do tego jeszcze pięćdziesiąt pięć punktów do poziomu mistrzowskiego. Także nice. Wy w komentarzach możecie napisać, jaką macie aktualnie dwudzie-, jaką macie aktualnie rangę na Meg. I to tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybowaniu kanału. Dziękuję. Do usłyszenia. No i cześć.